Powoli, uważaj, nie rób. Coś ci się stanie, wolniej. Zrobisz bam. Dobry, kochane ludziska. Dzisiaj taki szybki filmik z placu zabaw. Mój synek właśnie tam, jak widzicie na początku się właśnie bawi. Lata. O, leci właśnie. Tak, synku?
Boi.
Co?
Nie boi.
Nie baj? Co nie baj?
Ja taci tu boi.
Tu bajkę byś chciał obejrzeć?
Tak.
Za chwilę obejrzymy bajkę, to poczekaj, to ja jeszcze nagra filmik, ok? I sobie jeszcze zjedź. Ok. Czyli mamy bardzo mało czasu, bo mój synek chce obejrzeć sobie bajkę. Za chwilę sobie mój synek obejrzy bajkę. Dobra, dzisiaj chciałem się podzielić takim właśnie przemyśleniem, ale zanim się podzielę przemyśleniami, to oczywiście co, subskrybujcie mój kanał, wy niedobrzy ludzie, którzy oglądacie i nie subskrybujecie. Dobra, dzisiaj chciałem powiedzieć, no jestem na placu zabaw i to nie jest jakaś ocena rodziców, tylko bardziej takie moje spostrzeżenie, ile razy dziecko słyszy od swojego rodzica, opiekuna, babci, dziadka, nie rób, nie, uważaj. To jest kurwa coś niesamowitego, że będąc na placu zabaw i oglądając jak dzieci robią, non stop mały człowiek słyszy nie, nie rób, uważaj. To jak myślicie, czy taki człowiek później będzie miał szansę na podejmowanie decyzji od tak, robienie tego, co chce? Bęk. Moim zdaniem nie, dlatego że będzie miało zakodowane, że całe życie musi uważać. No bo jeśli już od małego ktoś cały czas mu mówił, że stary, uważaj, kurde, jak wchodzisz na zjeżdżalnię, bo się zginiesz. Oczywiście to nie jest jakiś roast na dziadków, czy babci, czy rodziców, bo oczywiście oni mówią to, bo tak są nauczeni, mają takie zasoby. Są nauczeni, że to jest oznaka troski, miłości, czy cholera wie czego jeszcze. Tak naprawdę, a kodujemy swoim dzieciom lęk. Kodujemy swoim dzieciom lęk. Lęk przed podejmowaniem decyzji, lęk przed próbowaniem. Naprawdę uwierzcie, kochani rodzice, że małe dzieci potrafią o siebie zadbać. Ale moja taka propozycja, nie kodujcie i nie mówcie ciągle nie, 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 nie rób, nie, nie, uważaj i tak dalej, bo wtedy naprawdę będzie bardzo ciężko. Młody tam biegnie. Oh. No i tyle. Co, Oluś?
Ja boi tutaj dziś.
Tu bajkę? Chodź tutaj. Chciałeś tu bajkę?
Tak.
Nie.
<laughs> Dawaj, dawaj buziaczkę, ci tatuś włączy bajkę, ale sobie obejrzymy w domu, musimy wrócić do domku, ok? Bo się skończyła nam woda, więc kochani rodzice, rzeczywiście i wam ktoś też tak ciągle mówił, że nie, nie rób tego, uważaj, więc prawdopodobnie też dlatego tak robicie i uważacie, że to jest miłość i dbanie o swoje dzieci. Ja dzisiaj widzę to trochę inaczej, uważam to jako ograniczanie poznawania świata, ograniczanie przestrzeni. No często się spotykamy, bo przecież wiadomo, że jak robię jakieś tam zdjęcia, co robi Olek, albo wstawiam filmy, to często piszecie do mnie, że może się mu coś stać złego. No ja dzisiaj trochę żyję inaczej i uważam, że moje dziecko jest bardzo mądrym człowiekiem i pokazuję mu, jak dobrze żyć i nie chcę mu właśnie lokować tego ciągłego nie. Buziaki, kochani, pa.